Oraz posła na Sejm RP oraz prezesa Polskiego Związku Rugby Dariusza Olszewskiego. Tematem dzisiejszej konferencji jest stanowisko Ministerstwa Sprawiedliwości wobec brutalności holenderskiej policji. Panie ministrze, bardzo proszę.
Dzień dobry. Wczoraj w nocy w Alkmaar w Holandii stała się rzecz niebywała, niespotykana. Ja jako kibic piłkarski czegoś takiego jeszcze nie widziałem, żeby bito właścicieli klubu, żeby nie pozwolono piłkarzom opuścić stadion. Stała się rzecz niedopuszczalna. Ale problem leży w tym, że stało się to w Holandii. W Holandii, której policja od wielu lat słynie z wątpliwych interwencji i w wielu przypadkach stawia się pytanie o nadużywania siły przez te formacje. Ministerstwo Sprawiedliwości w zeszłym roku dwukrotnie podczas posiedzeń Rady Unii Europejskiej zrzeszającej ministrów sprawiedliwości sygnalizowało państwu holenderskiemu wątpliwości w zakresie nadużywania siły przez policję holenderską. W tamtym przypadku wobec obywateli holenderskich, którzy również zgłaszali się do Ministerstwa Sprawiedliwości o objęcie opieką, interwencję w tej sprawie. Byli rolnicy z Holandii w Ministerstwie Sprawiedliwości w zeszłym roku. I dotyczyło to protestów związanych z obostrzeniami covidowymi w 2022 roku, gdzie były nagrania, że bito po prostu ludzi, jak również protestów rolników, którzy sprzeciwiali się zmianom ograniczającym możliwość prowadzenia przez nich działalności. Były po prostu zdjęcia brutalności i można powiedzieć z dużą dozą prawdopodobieństwa, gdyby to była polska policja, ale na szczęście taka polska policja nie jest, po prostu nadużywanie prawa. Dlatego też w związku z sytuacją, która miała miejsce wczoraj w nocy, Ministerstwo Sprawiedliwości ponowi te sygnały kierowane wobec Ministerstwa Sprawiedliwości, zażąda wyjaśnień ministra Sprawiedliwości holenderskiemu, jak również sygnalizowaliśmy możliwości naruszenia prawa Komisji Europejskiej i oczekujemy, że ta Komisja Europejska, która taka jest skora do pouczania Polski, zajmie się w końcu naruszaniem praw człowieka w Holandii. To kolejny raz, kiedy policja holenderska zachowuje się w sposób brutalny, tym razem w stosunku do obywateli Polski, w stosunku do sportowców, którzy są Polakami bądź reprezentują polskie kluby na arenie międzynarodowej i są gośćmi, a są traktowani, jak mówią sami dziennikarze, czuli się traktowani jak zwierzęta przez ochronę i policję holenderską. Ta sprawa wymaga reakcji i będzie reakcja formalna ze strony Ministerstwa Sprawiedliwości wobec rządu holenderskiego, jak również wobec Ministerstwa Holenderskiego, jak również na poziomie prac Rady Unii Europejskiej z stosownymi wnioskami do Komisji Europejskiej, ale również na innym polu, o czym powie pan poseł Dariusz Olszewski, który rano Oglądając te materiały, podjął interwencję w tej sprawie i jemu oddaję głos, by poinformował o podjętych działaniach i dalszych krokach.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, zanim powiem o działaniach, które tutaj chcemy podjąć, to powiem szczerze, jestem mocno zbulwersowany tym, co wydarzyło się w Alkmaar pod stadionem, gdzie nie tylko kibice zostali źle potraktowani, bo zaczęło się od tego, że kibicom chciano po prostu ukraść ich barwy, flagi. Agresja policji, agresja służb ochrony stadionu była niewyobrażalna, tego co również mówią przecież sami dziennikarze. Dla nas jest to niewyobrażalne. Dlaczego zostałem przedstawiony również jako prezes Polskiego Związku Rugby? Dlatego, że wiem, jak organizuje się takie imprezy i wiem, że za organizację takich imprez odpowiedzialny jest organizator. Gdy organizowaliśmy Mistrzostwa Europy rugby w zeszłym roku, gdy organizowaliśmy Igrzyska Europejskie również w tym roku, wiedzieliśmy o tym, że bierzemy na siebie olbrzymią odpowiedzialność. Niestety tej odpowiedzialności służby holenderskie nie wzięły, nie zdały egzaminu. Jeżeli prezes Legii Warszawa jest uderzony, wytrącono mu telefon, jeżeli trener przygotowania fizycznego jest pobity, jeżeli zawodnicy Legii Warszawa wychodzą z autokaru w kajdanach, to już nie jest sport. To już nie jest sport. Brutalność policji i ochroniarzy jest niewyobrażalna. Szanowni Państwo, tak w sporcie zachowywać się nie można. Jesteśmy tym mocno zbulwersowani i dlatego dzisiaj z samego rana postanowiłem przygotować pismo do pana Dariusza Barskiego jako prokuratora krajowego w sprawie interwencji, aby została podjęta przez prokuratora krajowego w celu wyjaśnienia sprawy. A tutaj mam nadzieję, że zaraz pan minister powie dokładnie o paragrafach, z jakich możemy pociągnąć tych, którzy po prostu podnieśli rękę na obywateli polskich i zawodników, którzy reprezentują klub polski. Jest to dla nas nie do przyjęcia. Również podjąłem działania do tego, aby pan Zbigniew Rau, minister spraw zagranicznych, również jak tylko może przez swoje służby wyjaśnił tą sytuację, aby więcej, więcej takich sytuacji poza granicami naszego kraju nie było, żeby w Europie liczono się z Polakami i ze sportowcami. Bo jakie są wyjaśnienia również teraz policji holenderskiej? Że jeżeli to jest zawodnik portugalski i serbski, to my nic do tego nie mamy. Moim zdaniem nie. To są zawodnicy Legii Warszawa.
I my mamy prawo wiedzieć, co tam się stało, mamy prawo do tego, żeby był i adwokat z nimi, i przedstawiciel, ale przede wszystkim, żeby tak nikt się nie zachowywał, jak zachowali się policjanci i ochroniarze w Alkmaar. Dziękuję.
Szanowni Państwo, z nagrań, które już znamy, są dostępne w internecie. Pragnę na początku powiedzieć, że wynika wiele pod kątem możliwej oceny śledczej przez polskich prokuratorów. Dlaczego polskich prokuratorów? Zgodnie z polskim kodeksem karnym, artykułem 110. Jeśli ktoś popełnia za granicą przestępstwo wobec obywatela polskiego, a takim obywatelem Polski jest m.in. pan Dariusz Mioduski, polski prokurator, obowiązuje polska ustawa karna, ma prawo, powinien prowadzić działania śledcze. Wszyscy widzieliśmy, że po prostu policja holenderska biła pana Mioduskiego i w związku z powyższym nasze państwo musi zareagować. Dlatego też od rana konsultujemy się z panem posłem Olszewskim, żeby to zawiadomienie sformułować w oparciu o te materiały. Nadto inni obywatele polscy ze sztabu mieli być szykanowani. Pragnę zwrócić uwagę, że to zdarzenie, które jest nagrane, wskazuje na możliwość popełnienia co najmniej kilku przestępstw. Jednym z nich jest przekroczenie uprawnień przez funkcjonariuszy holenderskich, drugim jest naruszenie nietykalności cielesnej, ale również dziennikarze informują o niepokojących zdarzeniach sprzed meczu, gdzie polscy obywatele, którzy przyjechali na ten mecz, chcieli na przykład spędzić czas wolny w okolicy, byli niewpuszczani w pewne miejsca, tylko z uwagi na to, że są polskimi obywatelami. W związku z powyższym również będziemy wnioskować, by prokuratura analizowała zdarzenia pod kątem dyskryminacji ze względu na narodowość. Jeśli w Alkmaar przebywały, już wróciły do Polski osoby, które były świadkami tego typu przestępstw podobnych, zachęcam, żeby zgłaszały się do polskich organów ścigania. Jako Polska, jako państwo nie możemy pozwolić, żeby nasi obywatele byli dyskryminowani. Tak jak powiedziałem wcześniej, państwo holenderskie nie panuje nad swoją policją. Liczne są przykłady brutalności niedopuszczalnej w demokratycznym państwie prawnym. I oprócz tej interwencji na poziomie ministerstw, organów Unii Europejskiej, liczymy, że polska prokuratura podejmie tę sprawę, a jednocześnie liczymy, to oczywiście są już działania niezwiązane z resortem sprawiedliwości, ale wiemy, że pan premier polecił naszej dyplomacji pilne działania, wiemy, że MSZ działa, jeśli chodzi o kwestie konsularne, ale to są już kwestie innej natury. My mówimy dzisiaj o twardych reakcjach i działaniach prawnych wobec władz Holandii, które kolejny raz nie dają zaufania swoim służbom. I tak jak powiedziałem wcześniej, to nie jest sprawa, że nagle przychodzimy do państwa, mówimy, coś się stało, że może to inaczej wygląda. W ubiegłym roku było kilka spraw, na które interweniowaliśmy w państwie holenderskim, żeby ich policja przestała bić ludzi na ulicach.
Na marginesie tylko wspomnę, że ostatnio pan Donald Tusk wspomniał, że mu się marzą europejskie porządki w Polsce. Wszyscy pamiętamy, jak pan Donald Tusk traktował kibiców. Serial Reset ostatnio pokazał też, że na życzenie Rosjan po prostu rozbijano, robiono wobec kibiców to, czego sobie życzył Putin. Ale wiemy też, że na Zachodzie policja jest brutalna, nie tylko w Holandii, ale również w Belgii podobne obrazki były, jeśli chodzi o protesty, we Francji żółte kamizelki. Tak działają niestety służby policyjne w tych państwach. Oczywiście są bezbronne wobec przestępczości migrantów, ale w innych sprawach protestów przeciwko władzom są bardzo skuteczne i bezpośrednie. I takie pytanie, czy to takie porządki właśnie chodzi Donaldowi Tuskowi, jeśli mówi o tych europejskich porządkach, bo my jako przedstawiciele Ministerstwa Sprawiedliwości na takie porządki się nie godzimy i chcemy, żeby standardy w Unii Europejskiej były takie, jakie można obserwować poprzez zabezpieczenia imprez przez polską policję, gdzie tego rodzaju zdarzeń po prostu nie ma.
Zapraszam Państwa do zadawania pytań. Jeśli nie ma pytań, dziękuję Państwu za udział w konferencji prasowej.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.